Wydarty z piersi wiatru nakład smutku kotwica z niewidzialnego jachtu. Katedra ją złowiła sklepienia sieć wysoką, jak śmierć kamienna bryła, jak wyrok na wprostokąt. Jaskółka błyskawica w kościele obumarłym tnie jak czarne nożyce lęk, który ją ogarnia. Jaskółka siostra burzy, żałoba fruwająca ponad głowami ludzi, w których się troska błąka. Jaskółka znak podniebny, jak symbol nieuchwytna, zbawiona wchód katedry, przestroga i modlitwa.
Nie przetnie białej ciszy pod chmurą ołowianą lotu swego nie wzniży nad łąki złotą plamą. Przeraża mnie ta chwila, która jej wolność skradła. Jaskółka, czarny brylant, wyrzucony tu przez diabła. Jaskółka, siostra burzy, żałoba fruwająca ponad głowami ludzi, w których się troska błąka. Jaskółka znak podniebny, jak symbol nieuchwytna, zwabiona w kult katedry, przestroga i modlitwa. I modlitwa.
Widziałam wiatr o siwych włosach, roznosił spokój wśród pól. W ciepłe babie lato kości żar. A innym razem lasy kosił, spadał ostrzem z gór. Młody był, Bogiem był i gnał wolny tak. Wiele dni i wiele Czas nas uczy pogody, zaplącze drogi, pomyli prawdy, nim zboże oddzieli od trawy. Broni się, siejesz wiatr, myślisz, jestem tak młody. Czas nas uczy pogody, tak od lat, tak od lat. Widziałam dni w muzeach sennych, o wnętrzach zimnych jak mrok. Starsi ludzie w progach wielkich sal. Księgi pięknych myśli pełne pokrył gruby kurz. Herbaty smak i kapci miękki sznur. Z boku niestety. Wiele dni i wiele lat, czas nas uczy pogody. Zaplącze drogi, pomyli prawdy, nim zboże oddzieli od trawy. Broni się, siejesz wiatr, myślisz, jestem tak młody. Czas nas uczy pogody, tak od lat, tak od lat.
Kultury w Terespolu. Dopóki nie mamy sali koncertowej, skromnej chociażby, to będziemy korzystać z gościnności i wielu serdecznych osób w Terespolu. Jedną z nich jest z pewnością pani Agnieszka Drab. I z tego miejsca w imieniu wszystkich pracowników Miejskiego Ośrodka Kultury, myślę, że i mieszkańców Terespola, i władz miasta, chciałam jej złożyć serdeczne podziękowania
Świadczy o tym, że potrzebujemy czegoś takiego w Terespolu, a my cóż możemy obiecać, jeżeli pani dyrektor będzie miała prośbę i życzenie gościć tutaj u nas, my zawsze będziemy otwarci. Także dziękuję bardzo.
za wieloletnie wspieranie różnorodnych wydarzeń kulturalnych organizowanych przez Miejski Ośrodek Kultury w Terespolu. Z wyrazami uznania oraz życzeniami wszelkiej pomyślności w życiu osobistym i zawodowym. Wszyscy pracownicy Miejskiego Ośrodka Kultury. Dziękuję pani Agnieszko bardzo.